Pineapple does go on pizza! <laughs>
Buongiorno, buongiorno. No, buongiorno jak dla kogo? Dla mnie równie ciężkie jak dla kolarzy. 4 godziny na egzaminie. Musiałem patrzeć, czy studenci nie ściągają, a tak naprawdę to patrzeć, co <laughs> dzieje się na etapie Potenza do Napoli, a patrzeć musiałem ja, czyli samozwańczy pseudoprofesor kolarstwa Piotrek Klin. No i co miało się stać? Tak jak mówiłem, Giro przewidywalne, więc przewidywaliśmy sprint i no i był sprint, ale, od czego tu zacząć? Zupełnie ta przewidywalność wyrzuci do śmietnika. Chociaż jak zobaczyliśmy pogodę rano, to można było coś czuć, że te śliskie drogi dookoła Neapolu mogą dużo smutku spowodować. No i sam początek, skoki, o ile jakoś łatwo te odjazdy szły w poprzednich etapach, tutaj Josh Tarling bardzo chciał się zabrać w odjazd, a sam Primož Roglič bardzo nie chciał, żeby Josh Tarling zabrał się w odjazd. No i teraz dlaczego? Może to jakieś niesnaski Red Bullowo, może Dan Bigham napuścił Rogliča na Tarlinga, powiedział, nie możesz go tam puścić, ale wydaje mi się, że patrząc na pogodę, zawodnicy nie chcieli puścić zbyt mocnego odjazdu ze zbyt mocnymi czasowcami, no bo zaraz zobaczycie, znaczy usłyszycie, że wyszło im to na dobre. Także co efektywnie, koniec końców z przodu dwóch zawodników, którzy najdłużej utrzymali się, Enzo Paleni i mistrz odjazdów Taco van der Hoorn. No oczywiście zabrał się tam jeszcze Lorenzo Fortunato, żeby posmaczyć, pościągać te punkty w koszulce Króla Gór. Oprócz tego, no etap bez historii, tak? No może oprócz faktu, iż Giro zrobił 12 czy 10-kilometrowy odcinek zneutralizowany z 12% ścianką z podjazdem, <laughs> więc zawodnicy musieli jechać zygzakami. Tak jednak luźniutko, nie? Zneutralizowane, dlaczego nie? Środek wyścigu, no nic wielkiego, nic ciekawego, mamy odjazd, wszystko to jest trzymane, ale pogoda się psuje. No i jest nerwowość i się zaczynają zjazdy i właśnie ci, którzy czują, co się może zaraz wydarzyć, idą naprzód, Jumbo jakiś tam podkręca lekkie tempo i tak 71 do mety, 72 km do mety, już ucieczka jest pod kontrolą, już ma 47 sekund przewagi, już wiadomo, że to zostanie dojechane, nie ma szans w ogóle.
Mamy taki zakręt zjazd i taki zakręt też w prawo. No i ktoś dotyka hamulca, ktoś potem z tyłu też dotyka hamulca, a że asfalt jest mokry i śliski, to ktoś potem staje bokiem. Chyba wszystko zaczyna się od Tratnika albo od Jaya Hindleya, który o dziwo przewraca się o tylne, zaczepiając przednim kołem o tylne koło Roglicza. Roglicz, jako że nie jest to Tour de France, jedzie dalej. W peletonie, pół peletonu leży gdzieś rozsypana po tej śliskiej drodze. No mamy tam zawodników, potem jest zamieszanie, bo nie wiadomo, ktoś się wycofał, mówią, że Jay Vine się wycofał, mówią, że Czerny się wycofał, mówią, że Jay Hindley się wycofał. Potem widzimy parę z tych zawodników na rowerze, no Jaya Vine'a, ale rzeczywiście Hindley wycofany, Juri Holman wycofany, Dion Smith wycofany, w ogóle dzisiaj nie wystartował Alessandro Pinarello, który jeździ w Bardiani, więc też, co ciekawe, nie jeździ na Pinarello, to taka ciekawostka. Wracając, tak, Jan Czerny dojeżdża, chociaż tam miał bardzo takie smutne, rozcięte kolano. Carapaz leżał, leżał Petersen, no jest moment neutralizacji wyścigu, ale taka neutralizacja z gwiazdką, no neutralizacja po co? Mamy trzy karetki na całej trasie wyścigu, wiadomo, trzeba to obstawić ucieczkę, trzeba obstawić peleton, no ale tam było dosyć mocno karetkowo, także do końca zawodnicy chcieli, żeby to zneutralizować, żeby w ogóle wsiąść w samochody i do domu, w sensie w autokary i nie do domu, tylko na start następnego etapu, no ale to Neapol, no Neapol tam jakieś pieniążki, a wiadomo, jak ludzie czasami mają pieniążki w Neapolu, no takie rzeczy, więc raczej warto by było ten etap dojechać. Mogliśmy zobaczyć rozmowy kolarzy z Mauro Venim, mogliśmy zobaczyć, że Rafał Majka, mimo że teraz jeździ dla teamu z kraju ropnego parę jednak sezonów, który tam robię teraz ten gest, szkoda, że to nie jest, naprawdę nie mam wideo, ale te trzy palce złożone i widać tutaj włoskie wpływy zawodnika z Zegartowic, że było tam z Mario Venim, było dosyć ostro. Zatrzymujemy się, zatrzymują Odia, zatrzymują peleton, rozmawiają, tutaj są wiadomo targi, bo to też fajnie widać w takich sytuacjach, gdzie kolarstwo chce być takie piłkonożnowe, damy żółte kartki, jedna kartka, druga kartka, będą zasady, będzie VAR, będą wideoanalizy, no i potem przychodzi do takiej sytuacji i nie ma jakichś prostych, no nie wiem, procedur, że jeżeli Mamy tyle osób porozbijanych, jest tyle karetek, mamy tyle do mety, jest taka temperatura i takie przewidywane opady na trasie w milimetrach, no to albo A, jedziemy dalej, albo B, odwołujemy etap, albo tam C, no nie wiem, dowozimy zawodników na 20 km do mety, sobie mogą jechać sobie wolniutko i potem zacząć się ścigać. Tu nie ma, tu są targi, tu jest jakieś, trzeba wysyłać. Roglicza, w ogóle piękne zdjęcie w internecie, Roglicz razem z Nibalim rozmawiają po tym wypadku, no i Nibali jakby zobaczył ducha, no bo to przecież wielka kraksa w peletonie, a Roglicz tam gumą do dołu, także to jest totalne, totalne szaleństwo. Oczywiście nie jest to tour, jakby to był tour, to Roglicz by był tym pierwszym padającym, na niego by spadło jeszcze 5 zawodników, ktoś mu przejechał po głowie i potem jeszcze wpadłby na niego jakiś pies albo ta koza albańska, ale to nie, to Giro, więc Roglicz cały i zdrowy, nie ma żadnych problemów. No i zarządzenie jest takie, przez 10 km jazdy i tych targów zatrzymujemy się, potem sędziowie puszczają uciekinierów i tu oczywiście to gra, ta sytuacja teraz bardzo ładnie podkreśla, dlaczego peleton nie chciał zawodników typu Josha Tarlinga w odjeździe. Mamy 50 parę kilometrów do mety, 59 kilometrów do mety, mamy Taco van der Hoorna i wspomnianego Paleniego. Oni dostają 49 sekund, no ale wiadomo, jak ma się 49 sekund na trasie, a jak ma się 49 sekund na zasadzie, że puszczamy was, macie 49 sekund zanim puścimy peleton, no to rura, bo peleton jeszcze mogą być tam jakieś pogaduchy, jakieś dalej targi, zamieszanie, bo etap zneutralizowany, więc niektóre drużyny liderów już nie będą się ścigać, oni już odpoczywają przed kolejnym etapem, bo jutro przecież pierwszy finisz w górach. Także zmienia nam się zupełnie ta dynamika tego odjazdu, bo o ile normalnie mamy zawodników z czołówki, z topu GC teraz, którzy chcieliby się trzymać z przodu, żeby uniknąć kolejnej kraksy. Mamy zawodników ze teamów sprinterskich, którzy też chcą być z przodu, żeby dobrze swoich sprinterów rozstawić, także ten odjazd nie ma najmniejszych szans. Ale przy neutralizacji nagle odpadają nam teamy, które by pozycjonowały swoich liderów, więc zostają tylko teamy sprinterskie. Mads Pedersen też gdzieś tam dzisiaj upadł, więc sobie odpuścił, więc odchodzi nam jeszcze Lidl Trek. No więc nagle zostaje ucieczka kontra Alpecin, Team Jumbo-Visma, no i tam ktoś tam się jakiś AG2R podłączy, Decathlon, tak, no bo to każdy, kto ma sprintera, no ale nagle z tych 7 powiedzmy teamów, które chciałyby utrzymać to wszystko w kupie, zostają nam 3, 3,5. Także szanse ucieczki wzrastają, no i to było widać na samej końcówce, gdzie Visma skasowała, jadąc pod Olafa Kooija, skasowała ten odjazd na 20 sekund, ale potem nagle zamieszanie, kto ma to przejąć? No już jesteśmy w Mediolanie, jesteśmy w Mediolanie, jedziemy do Mediolanu, jesteśmy w Neapolu. I no i znowu ta ucieczka, ta przewaga rośnie na 10, na 30 sekund, o 10 sekund wzrasta. Ludzie się na siebie patrzą, zaczyna się jakaś szarpanina. No ale w końcu gdzieś tam Alpecin przejmuje inicjatywę, bo mają przecież Kaydena Grovesa, nakręcają tempo, potem jeszcze robią chytry wymyk na zasadzie wypuszczają z pierwszego swojego człowieka z pociągu, żeby odjechał, czyli żeby teraz inne teamy musiały nakręcać to tempo. No ale tutaj nie ze mną te numery Winnetou. W podobną akcję zabiera się Wout van Aert, robi odwrócone rozprowadzenie, czyli on teraz nachodzi tego zawodnika Alpecinu i teraz on ucieka, więc Alpecin musi gonić, więc no wielkie zamieszanie, ten zredukowany peleton, ale kocioł niesamowity. No i Olav Kooij zostaje domknięty bezpardonowo, tutaj chciałem się chwilę zatrzymać, przez Matteo Moschettiego. No to jest zachowanie podłe, Matteo Moschetti jest bandytą i zwykłym śmieciem. To chciałbym, żeby to naprawdę zabrzmiało w sposób jasny, bo to jest gość, który zamyka bandę Kooijowi na ostatnich 200 metrach sprintu, potem dojeżdża do Kooija, przepycha go w stronę band, a jak Kooij mu jeszcze utrzymuje się, nie wpada w te bandy, to dojeżdża, znowu zaczyna go powoli wyprzedzać, to on go jeszcze bardziej zamyka i jeszcze raz go dopycha do bandy. To jest oczywiście kryminał, to jest z miejsca 8 spada na ostatnie miejsce, bo wszyscy mają, mimo że dojeżdżali tam w małych grupkach po zneutralizowaniu, mają wszyscy ten sam czas, ale Moschetti jest po prostu śmieciem i gdyby te bandy były ułożone tak jak na Tour de Pologne, to mielibyśmy powtórkę. Olav Kooij dzisiaj i to nie wiem, czy to dobra, będzie żółta kartka, nieważne, to powinna być relegacja. Jeżeli tutaj różnica między tym, co zrobił Groenewegen, a tym, co zrobił Moschetti, jest w bandach. Nie jest w zachowaniu zawodnika, jest tylko w bandach. W ustawieniu band. Włosi lepiej składają do kupy bandy od Polaków. To jest ta jedyna różnica. Więc Moschetti nie powinien już dalej jechać w tym wyścigu.
No ale niestety, no jeszcze żeby on jakoś walczył o pierwsze miejsce, rozumiem, że tu gdzieś mu zamroczyło go, że wygra etap w Giro. On jest wolny, on jest słaby, on ze zredukowanego sprintu byłby ósmy, zamykając jeszcze trzem zawodnikom drogę do finiszu i obijając jednego z nich o bandę. Żenada. Teraz kolejną żenadą jeszcze jest fakt, iż mamy sprint, ten intermediate sprint, te punkty Red Bullowe, to zostaje po tym upadku odwołane, tu zawodnicy nie dostają tych punktów, ale nagle dostają punkty UCI. No to jest jakaś, znowu wracając do tego kolarstwa, które stara się być takie on przez bibułkę, no to jest żart. No bo znowu teraz mamy kolejne jakieś takie przemyślenia, okej, no wiadomo, czyli kto się zabierze? No na pewno zabierze się Astana XDS, no i Max Kanter czwarty, bo to przecież 80 punktów do wyszarpania, tak? Ale no nie, no jak już wszystko neutralizujemy, to nie ma takich punktów, no nie ma tych punktów, nie ma punktów cyklamenowych, nie ma punktów UCI, a to jest taki sos mieszany, jak zawsze potem słucha się komentatorów, ja akurat słucham angielskiego feedu, no i jest zastanawianie się, co autor miał na myśli, a to te punkty będą liczyć, czy nie będą liczyć, a to tak jak sami widzicie, to wpływa na strategię tych zespołów, na to, na co komu, na czym komu zależy. No, powiedzmy Mads Pedersen wygrał już 3 etapy, tutaj taki no, etap nie pod niego, bardziej pod Koja, pod Kaydena Grovesa, więc on stwierdza, okej, no odpoczywam, bo jeszcze jutro ciężki dzień, a jeszcze parę tych sprintów zostało, a może te białe góry, białe drogi w Toskanii, więc on podejmuje decyzję na podstawie braku punktów cyklamenowych, ale inni podejmują decyzję na bazie punktów, taka Astana, na bazie punktów UCI. No i mamy jakiś taki kocioł, mamy jakieś zamieszanie, no Kaden Groves wygrywa, ale nie dostaje punktów, ale zawsze będzie tutaj etap z gwiazdką, że był zneutralizowany, ale był taki no nie wiem, czy zneutralizowany, no ci co chcieli się ścigać, chcieli się ścigać, no taki dla mnie etap zneutralizowany to jest po prostu wszyscy przejeżdżamy przez metę i każdy dostaje, nie ma miejsc, tak? Każdy dostaje miejsce X. A tutaj jakieś takie, mówię, no nie pomieszanie z poplątaniem. Także o ile to Giro było przewidywalne przez tyle etapów, no dzisiaj nam oddało, odbiło i przepraszam, bo tak się rozemocjonowałem tym Rafałem Majką mówiącym tam po włosku, zapomniałem powiedzieć, że przygotowałem dżingiel na właśnie takie okazje, jak zachowanie Moschettiego, jak ta nie wiadomo neutralizacja, ten sos mieszany i teraz każdym razem, kiedy to Giro będzie czymś nas tutaj zaskakiwało, to proszę, taki oto dżingielek przygotowałem.
Ma che cazzo fai?
Oczywiście odgłos łamanego spaghetti, Moschetti spaghetti, więc no, Moschetti, coś ty żeś chłopie narobił.
Ma che cazzo fai?
Dokładnie, che cazzo fai. Pozdro dla kumatych. Jaki ma to wpływ na generalkę? No bardzo dobre pytanie. Nie ma to wpływu na generalkę, bo etap zneutralizowany. Jaki ma to wpływ na klasyfikację punktową? No tu te sprinty dwa się odbyły, czyli ale odjazdowcy tak zbierają punkty, potem Petersen tutaj piąte miejsce na pierwszym sprincie, piąte miejsce na drugim, Olav Kooij odrabia do Petersena 2 punkty, co oznacza, że w generalce tej klasyfikacji Petersen ma 141 punktów, a drugi Olav Kooij ma punktów 55. W klasyfikacji górskiej Fortunato sobie tam ciułaczy te punkciki, więc jest na 49 punktach. W klasyfikacji generalnej znowu bez zmian, tak, aż dawno nie sprawdzałem klasyfikacji Movistarowej, w której jest Movistar, czwarty, minutę 35 za liderkiem. Także dzieje się, dzieje. No i przejdźmy do czego? Do pierwszego prawdziwego etapu Castello di Sangro Tagliacozzo.
Ma che cazzo fai?
3400 metrów do urobienia, kończymy podjazdem pierwszej kategorii. No i co tutaj się wydarzy? Jak zwykle, dwa podejścia. Jeżeli jest zdeterminowana grupka ludzi, którzy są nisko w klasyfikacji generalnej i chcą nazbierać punktów, to jest dobry etap, żeby nawalczyć sobie tych punktów w klasyfikacji górskiej. No i teraz pytanie, czy Roglicz jest łasy, czy Ayuso, efektywnie te dwie drużyny, tak, bo nie mówmy o jakichś tam Derekach G, którzy jeszcze dzisiaj leżą i ma stratę jakiś Godu i innych. Czy UAE i Red Bull mają chrapkę na ten etap? Jeżeli mają chrapkę na ten etap, to nie puszczą za dużego odjazdu i będą jechać to tak, żeby Fortunato pozbierał sobie punkty w klasyfikacji górskiej, a żeby potem i tak Roglicz zaatakował i powalczył z Ayuso zapewne na Tagliacozzo. A jeżeli nie będą mieli takiej potrzeby i powoli już będą myślami przy czasówce, przy tym ciężkim etapie na białych drogach, no to może odjechać właśnie taki odjazd fortunatowy, a z tyłu odbędzie się pojedynek, chociaż no nie, no ostatni podjazd 9,3 km, 4,5%, ale ostatnia rampa 2,6 km na 9. No i to jest, śmierdzi mi to pojedynkiem, jest to może za krótkie, żeby jakąś dużą różnicę zrobić, ale śmierdzi mi to Rogliczówką.
Więc obstawiałbym, że jednak UAE i Red Bull trzymają to wszystko za habety i na końcu Roglicz, Ciabas bierze te sekundki i pewnie przejmuje koszulkę, no ale tu właśnie pytanie, czy chce tę koszulkę przejąć, może właśnie wypuścić innych, może niech pozabierają te bonifikaty, a on już się rozprawi z Ayuso sam na sam i będzie to wyścig, czy też etap dwóch wyścigów. O tym przekonamy się jutro. A na dzisiaj to już chyba pozostaje mi tylko powiedzieć ciao ciao i pamiętajcie.
Pineapple does go on pizza! <laughs>